Jak wybrać swój kalendarz na nowy rok? Opowiem Ci dzisiaj i zaprezentuję kilka trików, kilka moich spostrzeżeń odnośnie wybierania kalendarza na nowy rok. A że mam na tym w punkcie fioła, bo uwielbiam, kocham wybierać kalendarze i w każdej takiej alejce mogłabym spędzić godzinę, pokażę Ci dzisiaj kilka, kilka kalendarzy i moich takich obserwacji, kilka takich spostrzeżeń, które być może Ci się przydadzą. Korzystam z najprostszego kalendarza, jak widzisz, książkowego. On już jest trochę zużyty, bo to jest rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Mam już też zakupiony kalendarz na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Niestety nie udało mi się dostać czerwonego, ale zależało mi bardzo na układzie, który w tym kalendarzu się znajduje, dlatego skusiłam się również na wersję różową. Za chwilkę Ci go pokażę od środka, ale najpierw chcę zwrócić uwagę na okładkę. Zauważ, że ta okładka jest z takiej skajki, z takiej skórki ekologicznej i jest bardzo fajna w utrzymaniu, dlatego że mimo, że w zeszłym roku oczywiście cały czas z nim chodziłam, zobacz, nie ma żadnych zadrapań, nic się tu nie dzieje. Kalendarz jest, tutaj troszeczkę mi się popruło, natomiast kalendarz jest cały czas w świetnym układzie i tu z owijką się nic nie dzieje, dlatego ja zdecydowałam się właśnie na tą wersję z ekoskórką. Pokażę Ci również inne kalendarze. Tutaj mam Dream and Create od mm, fantastycznej dziewczyny, która tworzy fantastyczne planery. To jest planer, który świetnie się sprawdzi przy organizacji Twoich nowych nawyków. Pokażę Ci takie tabelki. Tak wygląda w tym kalendarzu układ tygodniowy z odhaczania, z możliwością odhaczania wykonanych zajęć. Natomiast chciałam Ci pokazać jeszcze taką tabelę właśnie, która tu jest bardzo, bardzo przydatna. Tak masz układ miesięczny, tak wygląda. Muszę sobie odsunąć, bo nam się lampka odbija. Natomiast ten układ, o którym chciałam Ci powiedzieć, nie mogę go teraz szybko znaleźć. Tak, jeszcze jest plan kwartalny, lista kwartalna, tak wygląda, tak się prezentuje. To są fajne rozpiski, które w tym kalendarzu wspomagają organizację. Tutaj jest oczywiście jeszcze coś takiego jak mm, mm, moje sukcesy, plan urlopowy, są oczywiście przyjmowane leki, wizyty badań lekarskich. To są bardzo fajne narzędzia, które wspomagają planowanie. Jest oczywiście czas wolny, w którym możesz sobie rozbić to na filmy, na książki, na wycieczki, na różne inne aspekty, które Cię interesują. Lista prezentów, rzeczy, które byś chciała dostać, podsumowanie oczywiście roku. I jak zobaczysz sobie na początku tego kalendarza, bo można to podejrzeć, tu jest świetny planer celu. Ja już tutaj zaczęłam sobie wypełniać, więc nie będę Ci zdradzać, pokażę Ci tylko jedną z tych kart. I to jest właśnie to, o czym wspominam w kontekście W kontekście planowania, że warto obierać swoje cele, konkretne działania z datą realizacji i to jest w tym planerze zawarte, to jest w nim świetne. Dużo takich rzeczy rozwojowych tutaj jest, ale chciałam Ci pokazać też cele, takie habit tracker, które są powszechnie stosowane w najnowszych planerach i nie mogę go tutaj teraz znaleźć. Także daj mi jeszcze sekundkę, ja w międzyczasie, oczywiście zawsze podsumowanie miesiąca, po każdym miesiącu jest zawsze podsumowanie miesiąca i to jest też bardzo ważne z perspektywy patrzenia na nasz progres, bo jeśli my podsumowujemy sobie te miesiące, to wiemy, że odnieśliśmy sukces, postęp i że możemy iść dalej. Na każdy miesiąc przeznaczone w tym planerze są trzy nawyki i to jest fantastyczne, ponieważ w ten sposób wypracowujemy sobie nowe nawyki. Ten planer, okładka tego planera jest świetna, bo ma gumkę, tak jak ten, który wybrałam, to jest rewelacyjne i to w planerach uwielbiam. I oba mają, jak widzicie, tutaj możliwość przypięcia długopisu, co też bardzo sobie cenię, dlatego że zawsze mam go pod ręką, jak chcę coś zaplanować. Okładka ta nie bardzo mi przypadła do gustu, chociaż jest bardzo fajna, fantastyczna w dotyku, bo to jest taki satynowy, tak jakby jak bawełniana satyna, tak? Taki dotyk. Natomiast zobaczcie, co się dzieje z okładką. Ona, nie wiem, czy widać, jest cała taka po prostu brudząca się. Łatwo ją owszem zmyć, bo można przetrzeć to mokrymi chusteczkami, nawet takimi niemowlęcymi lub po prostu ręczniczkiem zwilżonym. Natomiast dla mnie jest to troszkę uciążliwe. Natomiast sam planer jest świetny, bardzo go polecam. Jestem z niego bardzo zadowolona, testuję go od dwóch miesięcy i jest naprawdę rewelacyjny. Tutaj mam jeden z planerów od Madamy, które również uwielbiam i które również polecam. To jest taki planer biznesowy, ale ja tutaj bardzo chciałam zwrócić uwagę na okładkę. Ta okładka jest materiałowa, jest rewelacyjna, chociaż uważam, że jakby coś się wylało, to pewnie ta okładka by się zaplamiła. Oczywiście jest tutaj wstążka, nie ma już miejsca na długopis, nad czym ubolewam. Natomiast chciałam powiedzieć, że ogólnie okładka jest wytrzymała i w trakcie, kiedy nagrywam dla Ciebie to wideo, stwierdziłam, że jednak wytrzymała nie jest. Zobaczcie, co mi się stało. Musiałam gdzieś zadrzeć w torbie i to jest jednak materiał, materiał zaczął się pruć. Także nie polecam wybierać planerów w układzie, w owijce takiej materiałowej, bo jak widzicie może ulec zniszczeniu, a my z tym kalendarzem przecież chodzimy cały rok, więc jeśli korzystasz z kalendarza książkowego, warto, myślę, wybrać taką ekoskórkę. Istnieją oczywiście planery w segregatorach, one są bardzo piękne, uwielbiam je, lubię dopinać sobie kartki, natomiast nie jest to możliwe, żeby w kobiecej torebce zmieścił się tak obszerny planer. Dlatego ja zdecydowałam się właśnie na tą owijkę, na ten planer w takiej wersji minimalistycznej. To jest tak naprawdę zwykły kalendarz książkowy.
Firma, która go wyprodukowała, to jest Elefant, czyli to jest produkcja jakaś polska, kalendarz Jazz B pięć tygodniowy i mam odcień różowy. Dlaczego uwielbiam w ogóle kalendarz tygodniowy? I to jest ważny aspekt przy wybieraniu kalendarza. Już Ci pokazuję. Wybieram kalendarz w takim układzie. Dlaczego? Bo jeśli coś robię, to automatycznie umawiając się, sprawdzając swój kolejny tydzień, przewracam jedną kartkę i jestem na następnym tygodniu. Nie muszę wertować tak jak w kalendarzach, które mają podział tylko dniowy. Nie muszę wertować i sprawdzać siedem kartek, żeby przejść do następnego tygodnia, a nie daj Boże, jakbym musiała sprawdzać za trzy tygodnie, tak? Tu sobie przewracam dwie kartki i jestem na za trzy tygodnie, a tu muszę przewertować tych kartek zdecydowanie więcej, no i on też zdecydowanie więcej miejsca zajmuje. Jeśli masz potrzebę robienia dużej ilości notatek w ciągu danego dnia, to owszem, pewnie taki planer dniowy się u Ciebie sprawdzi, natomiast ja wolę planer tygodniowy. Idealnie dla mnie by było, gdybym jeszcze przy tych godzinach, które widzisz są tutaj zawarte, bo uwielbiam układ godzinowy, były jeszcze okienka, w których mogę sobie odhaczać, że ta czynność została zrobiona. Ja to sobie oczywiście robię bez tych okienek, ale bardzo lubię ten układ. Cenię sobie to, że na dole mam chociaż tak mało miejsca, ale mam miejsce na notatki. To jest dla mnie najważniejsze, jeśli chodzi o wybór planera. Drugą rzeczą, na którą zwracam uwagę, oczywiście jest to, że mam podgląd na cały rok, ale to jakby już um, z góry zakładam, że jest w każdym planerze, w każdym kalendarzu. Tutaj mamy coś takiego jak rozbicie tego roku, plan roku na poszczególne miesiące. I tutaj możesz wpisać poszczególne działania, które w danym miesiącu mają się odbyć i uważam, że to jest rewelacyjne, bo masz taką krótką ściągę i wiesz, że w tym i w tym miesiącu powinno się u Ciebie wydarzyć to czy tamto i możesz sobie na to spojrzeć. Uważam, że to jest bardzo cenne. Obok są podróże. Podróże, wycieczki. Tutaj możesz sobie e, sprawdzić daty, tak jak mówiłam, e, sprawdzić na przykład długie weekendy i wypisać sobie wszystkie swoje podróże. To jest niesamowite, dlatego że masz to znowuż w jednym miejscu. Kolejną rzeczą, którą bardzo lubię w planerach, to jest rozkład całego roku w takim układzie, gdzie możesz sobie tu coś wpisywać. Co prawda tego miejsca nie jest tu szalenie dużo, ale można tu już sobie na przykład kolorami zrobić sobie jakąś taką mapę, że na przykład różowy to są dni wolne, zielony to są dni pracujące na przykład i można sobie tutaj na przykład taki układ zrobić. Kolejną rzeczą, którą bardzo, bardzo cenię w tym planerze, to jest to, mam nadzieję, że zobaczysz, że się teraz nie odbija światło.
Tu mamy na przykład luty, tutaj mamy miejsce na wpisanie czegoś, co ma się w tym dniu wydarzyć, a tutaj zaznaczamy sobie, którego dnia to się wydarza, od którego do którego, czyli możesz zaznaczyć na przykład sobie krzyżykami cały tydzień albo tam haczykami, a tu możesz sobie jeszcze, tu jest wydarzenie, mi się odwrotnie odbija, a tu możesz je sobie opisać, czyli tu piszesz, co się wydarza, tu zaznaczasz kiedy, a tu możesz sobie jeszcze zawrzeć krótki opis do tego, co tam ma być. I to jest dla mnie niesamowite narzędzie, za to bardzo planer ten właśnie cenię. Poza tym, że ma układ tygodniowy, nie ma tu w nim nic wielce niesamowitego. Z tyłu oczywiście jest miejsce na notes, na notatki. Ja w tym miejscu robię sobie taką tabelkę, dzielę sobie każdą kartkę na trzy, czyli tu mam styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i na kolejnych dwóch mam drugie pół roku i tam sobie na przykład robię taką tabelkę z moimi finansami, gdzie mogę